Siemanko, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak sobie poradzić z kuchenką gazową, z palnikami, jeśli macie problem z odpaleniem. Dzisiaj poruszymy temat, problem taki, że iskiernik nam działa, puszcza nam iskrę, ale palnik nam nie odpala. Pokażę Wam, że ta iskra jest. Mam nadzieję, że coś tam będzie widać. A palnik nam po prostu nie odpala i jak za to się zabrać. Najczęstszym problemem w kuchenkach gazowych, jeżeli występuje nam problem z odpaleniem palnika, a iskra nam się pojawia, jest najzwyczajniej przypchana dysza. Dyszę mamy tutaj w tym miejscu.